Trafił do nas oto taki iPhone 14 po mocnym zalaniu. Telefon podobno leżał tydzień w szufladzie i klient nic z nim nie robił, więc woda mogła już swoje zdziałać w środku. Otwórzmy go i zobaczmy, jak wygląda sytuacja. Gigantyczna powódź. A telefon od strony ekranu wygląda w ten sposób. I po kompletnym przeczyszczeniu wszystkiego, no po prostu jak to było tylko i wyłącznie możliwe, jak widać, sprzęt się uruchamia, więc zobaczymy, czy na pewno się uruchomi. W tym momencie jest wpięta druga bateria. No jak widać, sprzęt się uruchomił. Co ciekawe, telefon ma problem z odczytaniem kondycji baterii. W tym przypadku na szczęście sprzęt się uruchamia, ale niestety jest nieopłacalny w naprawie, gdyż musimy wymienić aparat, naprawić płytę główną, wymienić baterię, wymienić złącze ładowania, wymienić głośniki, co jest naprawdę nieopłacalne. W razie awarii Twojego sprzętu wiesz, gdzie wpaść, u nas zawsze masz bezpłatną diagnozę, a z kodem rabatowym jesień otrzymasz 10% zniżki na naprawę Twojego sprzętu.